I dlatego tak już wyszło, zostało.
Dzień dobry świecie, po takiej małej, krótkiej przerwie, ale czasem potrzeba. Ja właśnie zabieram się za zrobienie ciacha drożdżowego ze śliwkami. Któregoś dnia tak mnie naszło. Jak zobaczyłam śliwki, stwierdziłam, ciacho ze śliwką i z kruszonką będzie czymś mega dobrym. My już jesteśmy po gofrach. Zgaduję, że z Kubą niedługo zjemy sobie jakieś drugie śniadanko, bo wiecie, jak to jest z śniadankiem na słodko. Krótko trzeba po prostu, przynajmniej ja tak mam, że dość krótko naprawdę mnie trzyma. I co? No zobaczymy, jak tam będzie dalej. Jest gdzieś tam pomysł, żeby jechać na jakiś taki <laughs> spoko teren, żeby poćwiczyć jazdę na rowerze, no ale jak to mówią, wszystko wyjdzie w praniu, a w zasadzie wszystko zależy od pogody. Zobaczymy, jak nam się ta pogoda rozwinie, bo generalnie piękną mamy jesień tego lata. I tak, czasem dostaję pytanie, jak ja robię ciasta drożdżowe, gdzie powiem Wam szczerze, jak dla mnie ciasta drożdżowe są chyba najłatwiejsze w przygotowaniu. Ja działam z drożdżami świeżymi i tak dałam 1/3 kostki, takiej klasycznej, do tego cukru, nie wiem ile wrzuciłam, może 5 łyżeczek, to zawsze wiecie, mieszam, mieszam, żeby się te drożdże rozpuściły. Dodałam 2 łyżeczki takie z czubem mąki i zaraz dorzucę do tego tak z 4-5 łyżeczek podgrzanego mleka i to oczywiście będzie sobie pracować tak z 20 minut. Zobaczcie, jak my sobie tutaj z Lilą fajnie spędzamy czas. Mamy współpracę. Lila mi odrywa te takie, wiecie, przylepce. I robimy kolejną stronę w naszym albumie. Tutaj mamy stronę taką typowo jedzeniową. Mam jeszcze, wywołałam.
Jestem jabłkiem.
Tak, jesteś jabłuszkiem. Kliknęłam 450 zdjęć do wywołania zbieranych od grudnia, więc trochę tego było. Będziemy sobie dalej uzupełniać, ale wydaje mi się, że ten album to jest prawdziwy czad. U nas deszczowa, brzydka sobota rozwinęła się w ten sposób, że...
Butelkowa.
A, dobra, pogoda butelkowa.
Cześć, kochani.
<laughs> Cześć! W każdym razie tak, do brzegu, do brzegu. U nas sobota <laughs> rozwinęła się tak, że...
Nie, nie ma taty, zawsze jest z nami Haniu po środku.
Tak, że co, że jedziemy na zwierzaczki, więc jeszcze kierunek sklep.
To Hani.
Po jakąś marchewkę musimy wpaść, no i przy okazji po jakieś dobre rzeczy na grilla.
Mamo, nie ma zwierzaki. Mamo.
No i widzicie sami, tak jak mówiłam, szaro, buro, ponuro, deszczowo. My dzisiaj jemy sobie przy niedzieli takie śniadanko, czyli jajeczniczkę na maśle, do tego pomidor, taki wiecie, naturalny, nieidealny, papryka, serek taki puszysty chyba ze szczypiorkiem i chlebek. My wykorzystujemy fakt, że jest całkiem spoko pogoda po burzowej, mega burzowej nocy. Ja znowu się bałam, że to będzie koniec świata, albo w ogóle, że nie przeżyjemy tej nocy. Jeszcze tak u nas huknęło okropnie, że wiecie co, ja już miałam w oczach coś takiego, że takie brzuski, które rosną niedaleko nas, po prostu trafia w nie piorun, pożar i te sprawy. Tak, mam taką wyobraźnię. Więc dzisiaj dla relaksu przyjechaliśmy do Pasymia. Lila pięknie jeździ na rowerze. Bardzo chce, widzę, że ma w sobie taki zapał, żeby, wiecie, ćwiczyć. A Dalia tak trochę chce jeździć, trochę nie chce jeździć. Więc teraz tak zsiadła z roweru i pokierowała mnie na altankę. Tu jest mały tuptuś, chciała sama kitę, więc tata zrobił kitę. My już jesteśmy po spacerze, wróciliśmy do domu, ale jeszcze korzystamy z tego, że świeci słońce. Pogoda jest ogólnie taka dziwna, bo jest bardzo ciepło, ale też dosyć wietrznie i zdaje się, że dostałam alert, że jeszcze dzisiaj w nocy prawdopodobnie będą burze. Ta wczorajsza to dla mnie był po prostu koszmar, a przyszły chyba w sumie dwie. Tak mi się wydaje, że była jedna, potem poszłam spać, potem kolejna. I na całe <laughs> szczęście nie byłam sama, bo zapewne gdybym była sama wtedy w domu, to bym się po prostu popłakała. I w domu też są zabawy. Lila chciała poćwiczyć literki, więc pokażę Wam. Na przykład Lila pięknie zrobiła literkę B, literkę D, G, M przerobione na serduszka, jest T, tam jest Z, jest F. Lila ma wielką chęć, żeby uczyć się tych literek, o tam jest P, więc jej pokazuję. A ona, wiecie, stara się powtarzać, odwzorować, jak też w książce jest jakiś łatwiejszy wyraz i na przykład z tymi literkami, które ona zna, no to się jej pytam, co to są za literki. Tu jest mój mąż. Żeby nie było, że się nudzi na urlopie, to maluję ławkę, a w zasadzie nie maluję, tylko ją impregnuję, tak? Tak to się fachowo nazywa. Widzicie, jaka ja już obeznana w tym języku fachowym. Taka aktualizacja. Ja poćwiczyłam. Powiem Wam, że moje chęci wynosiły 0, ale pół godzinki pyknięte i w sumie akurat jak ćwiczyłam, zaczęło lać tak porządnie. Jak skończyłam, wyszło słońce, więc zaproponowałam dziewczynom, że pójdziemy co? Poszukać tęczy. Tęczy nie ma, ale są kałuże, są kalosze, więc co? Więc jest oczywiście najlepsza zabawa na świecie. I znowu pada. Czy dalej jest w połowie mokra? Tak. Czy Lili jest prawie w połowie mokra? Tak. Z tego, co słyszę, albo raczej z tego, co nie słyszę, dochodzę do wniosku, że dziewczyny mi zasnęły, więc ja w ogóle zasiadłam w pierwszej kolejności do książki. Powolutku kończę tą powieść Widoki, która na mnie zrobiła takie sobie wrażenie. I w sumie tak z ciekawości przeczytałam recenzję na Lubimy Czytać. Tam dużo osób raczej tak bardzo pozytywnie wypowiadało się na temat tej powieści. Dla mnie jest taka okej, ale mogłoby być lepiej. Jeśli chodzi o tą drugą książkę, Jak mówić, żeby dzieci nas słuchały, dostałam cynk, że istnieje książka Jak mówić, żeby maluszki nas słuchały i wydaje mi się, że jednak póki co to jest bardziej, wiecie, coś, co mnie będzie interesowało. Tam, nie powiem, są odnośniki do trzylatków, do czterolatków, ale no głównie skupiamy się na dzieciach w wieku szkolnym. Więc myślę, że najpierw sięgnę właśnie po tą książkę maluszkową. Nawet pytałam z ciekawości w bibliotece, czy, co mi się tutaj za log zrobił, czy jest dostępna i w sumie pani była zdziwiona. Mówi, no, że jest książka Jak mówić, żeby dzieci słuchały. Ja mówię, tak, tak, ale dowiedziałam się, że jest jeszcze jak mówić, żeby maluszki słuchały.
Nie wiem, może poznam tam coś mega odkrywczego. Chociaż powiem Wam szczerze, że po tych kilku rozdziałach tej książki właśnie odnośnie dzieci, tak raczej jestem pozytywnie nastawiona. Nie wiem, jak uda mi się wygospodarować chwilę, to pewnie gdzieś tam będę do niej zaglądać, może będę sobie skakać po rozdziałach, zobaczymy. W każdym razie na pewno bardzo podobały mi się tam konkretne przykłady, czyli mamy teorię i mamy jakiś tam dialog pokazany, jak to wygląda tak w praktyce, bo wiecie, kiedy ktoś nam objaśnia tak bardzo naukowo, psychologicznie i tak dalej, to nie do końca do nas trafia, a kiedy widzimy to w takiej prostej rozmowie, to wtedy widzimy, że o to chodziło. I mieliśmy z mężem zasiąść do zakupów, bo trzeba kupić parę rzeczy, o kota zadbać, bo tutaj kotu się po pół roku więcej kończy karma, ale mieliśmy taki, wiecie, wielki wór. Ile tam było? Z 10 kilogramów?
Coś takiego.
No, z 10 kilogramów karmy i w sumie ona dopiero teraz kończy. Teraz musimy kupić karmę dla kotów po sterylizacji. I co jeszcze? Ja może się skuszę na coś z krukama, bo jest 20% na cały koszyk, więc kawki też na pewno wejdą. Więc myślę, żebym kliknęła, bo tak wiecie, dopominałam się o promocję na kawkę, więc jest, żal by było nie skorzystać. I od bitego tygodnia chodzę i tęsknię do pizzy z ravioli. To jest taka pizzeria, bym powiedziała, studencka w Olsztynie, która no, wychodzi bardzo spoko, jeśli chodzi o cenę, ale wiecie, to nie jest taka pizza włoska, to jest taka, bym powiedziała, pizza polska, czyli mega ciężka, serowa, tłusta, że czasem po prostu aż z niej cieknie. Ale zjadłabym taką naprawdę, ale bym zjadła taką. Więc któregoś dnia koniecznie musimy się wybrać do Olsztyna i właśnie może zamówić sobie, tak wiecie, taką pizzuszkę, przywieźć ją do domu i tak sobie usiąść przy serialu i tak zrobić om nom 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 nom. I coś jeszcze. A, dzisiaj w ogóle zaczęło się od rozmowy z koleżanką właśnie o robieniu zakupów, o koszykach, że właśnie robimy zakupy w ten sposób, że wrzucamy mnóstwo rzeczy do tych koszyków internetowych, a potem tych rzeczy nie kupujemy. Ja mam masę takich <laughs> zakupów w wielu, wielu sklepach. Wiecie, że tak zbieram, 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 zostawiam, żeby nie kupować też tak kompulsywnie, tylko raczej na zasadzie, że dorzucę, zastanowię się. Często to trwa tyle czasu, że tych rzeczy już po prostu nie ma, bo są wykupione. I tak właśnie mi koleżanka powiedziała, że chyba Katarzyna Nosowska tak robi zakupy, że przychodzi do płatności i rezygnuje.
Ja tak właśnie mówię do mojego męża, że musimy jechać do galerii na zakupy, których koniec końców nie zrobimy. Wiecie, ja tam sobie wpadnę, nacieszę oko, może coś tam przymierzę, chociaż generalnie nigdy nie przymierzam. I po prostu sobie potem wyjdziemy ze sklepu. Także taki jest mój plan na zakupy.
No i tak, tutaj akurat jest sklep H&M, w którym mam jedną rzecz w koszyku, taką filiżankę piękną, porcelanową. Ale jej nie wezmę, wiecie co? Uparłam się, żeby kupić sobie kiedyś piękny kubek z jakiejś takiej wypalarni polskiej małej. I tutaj Wam na przykład pokażę, to jest Pogo Studio, które w ogóle mieści się w Płocku, tym moim Płocku, nie mylić z Kłodzkiem. I tutaj na przykład są bardzo ładne, zobaczcie te filiżaneczki, taka w truskawki, taka w kwiatuszki, taka trochę centkowa, czarki, naprawdę są bardzo ładne, bardzo pocieszne te kubeczki. I to jest też fajne, że wiecie, one nie pojawiają się w jakiejś takiej mega dużej ilości, tylko czasem trzeba poczekać. Ale oczywiście tych wypalarni, palarni, studia ceramiki jest obecnie cała masa, więc myślę, że każdy znajdzie sobie coś, co tam najbardziej trafia w jego gusta, bo wiecie, jedni wolą o tak bardzo pstrokato, kwiatuszkowo, inni wolą minimalistycznie. Zauważyłam też, że dużą popularnością cieszą się kubki z cyckami, bo widziałam już kilka właśnie takich w ofercie. I jeszcze w sumie tutaj Wam pokażę. Mój mąż mi pokazał nowy sklep, więc wiecie, w razie czego to on mnie namawia do złego. I w sumie to mi się wyświetliło też na Instagramie, to się nazywa Temu. I tam przy pierwszych zakupach losuje się jakiś kupon, jakąś nagrodę. Mi wypadło 85% rabatu i zamówiłam taką zabawkę dla dzieci, bo w sumie u nas jest trochę tych dziecioków. Ale zaczęłam grzebać, no to w sumie jest coś takiego jak AliExpress, można powiedzieć. Zaczęłam grzebać i bardzo przypadły mi do gustu o właśnie takie, wiecie, zawieszki, które można fajnie z dzieckiem pomalować, pokolorować, poozdabiać. Tutaj w ogóle jak mam koszyki, to koszyki są głównie dla dziewczyn. Jakaś taka, wiecie, długa kolorowanka, jakieś naklejki. To też wydaje mi się być bardzo spoko, czyli budujemy takie rurociągi, jakieś tam gumeczki, pierdółeczki, wiecie, o takie te oczka, które też były w Gabi, ale myślę, że na przykład jak będziemy tworzyć, nie wiem, jakieś reniferki czy coś w tym stylu, to będzie super. O, tutaj można zrobić taki kubeczek, nakredki na przykład. No oczywiście, wiecie, w związku z tym, że atmosfera jest iście jesienna, no to co? Ja już myślę o świętach, więc mam jakieś takie torebki świąteczne, o taki talerz choinka. Wydaje mi się, że to było w kilku sklepach, w jakimś H&M-ie, w Home and You, w Tigerze, a tutaj bardzo proszę 15 zł. Aż żal nie wziąć. O liście teraz.
Też właśnie myślę, że byłyby spoko, no bo wiadomo, zanim to dojdzie, to chwila minie. A we wrześniu, w październiku fajnie by było takie liście sobie poozdabiać, nawet wiecie, taką metodą pyk, pyk, pyk paluszkową, jakieś bombki, no tego typu rzeczy, to też może być całkiem ciekawe. O, i to, czyli że się tworzy takie rzeczy zgodnie ze wzorem. Ja lubię takie zabawki dla dziewczyn.
Cześć, dzień dobry, dzień dobry. Jakże piękna z rana. Ale ogarniamy. Wczoraj był dzień nie zakupów, czyli zakupów, w trakcie których oglądałam sobie rzeczy, ale nic sobie nie kupiłam. Tylko że generalnie wyszło tak, że w sumie oglądaliśmy głównie rzeczy dla dziewczyn. Ja to nie wiem, co to się porobiło, ale dogaduję się z koleżanką, że pojedziemy na takie, wiecie, dorosłe zakupy. Hu, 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 hu. Dwie matki pojadą na dorosłe zakupy. Jak obstawiacie? Wrócimy z czymś dla dzieci? Ja tak właśnie obstawiam. I co jeszcze? Turuję tutaj memu mężowi, że chcę jechać do lumpa i że możemy tak... Urwała się na chwilę do tego lumpa. Mąż na razie mówi, że spoko, fajnie. Mam w ogóle kawcie też zrobioną przez męża. I wstawiam pranie, bo mamy trochę zaległości. Ale wczoraj spełniłam moje marzenie. Zjadłam pizzę taką, wiecie, nie żadną z Biedronki, tylko z Pizza Hut. Kupiliśmy sobie taką tłuściutką, taką ciężką, ale mi tego brakowało, nie wyobrażacie sobie. Właśnie, żeby zjeść taką, wiecie, pizzę z taką dużą ilością sera, z jakimś boczkiem, mięchem, coś takiego. Było świetnie, nie żałuję niczego. Wiecie co? Dzisiaj stwierdziłam, że nigdzie nie wychodzimy, ale strzelam sobie make-up, jest w sumie wcześnie. Przez to, że wstałam wcześnie i jakoś tak idzie nam robota od samego rana, to <laughs> mam wrażenie, że zleciało dużo dnia. Jest dopiero godzina 11, a tutaj tak, wstawiałam drugie pranie. Kuba w ogóle kombinuje, robi nam półki z jakichś tam resztek tych takich, wiecie, sklejek, z jakichś tam szaf poprzerabianych. A dziewczyny, o dziwo, o dziwo, bawią się same w lekarza. Co to się dzieje? Nie wiem. Jak do tego doszło? Tym bardziej nie wiem. W każdym razie chyba tak, strzelę sobie jakiś taki make-upik, bo może, nie wiem, gdzieś potem wyjdziemy, a ja ostatnio mam coś takiego, że wychodzimy gdzieś tam do ludzi i nagle, wiecie, łapię się na tym, że kurczę, mogłam się pomalować, więc dzisiaj zapobiegawczo robię ten makijaż wcześniej.
Mój ojciec.
U nas coś się dzieje. Dzisiaj Kuba od rana <laughs> siedział i mówił, że nie może już patrzeć na kuchnię. I stwierdził, że pora na jakieś drobne zmiany. No i tak, pierwszy punkt to są właśnie te półki skręcone z jakichś tam resztek.
Ale jakby co, to nie jest maksimum moich <laughs> możliwości.
I tak, będziemy likwidować jedną półkę, dzięki czemu będzie teoretycznie w kuchni więcej miejsca. Oczywiście docelowo tutaj będzie, wiecie, kuchnia pod zabudowę i tak dalej, ale na razie każdy orze jak może. U nas dzisiaj były takie zajęcia plastyczne. To jest Kiro z kociego domku Gabi. Lili, pokażesz swój? To pokaż, kochanie. O, mogę? Bo trochę za wysoko.
Nie ja.
No, a pokażesz buźkę swojego Kiro?
Jeszcze pokażę włosy.
Wow, no włosy to ma piękne, kolorowe. Super ci wyszedł. Tutaj tak mniej więcej możecie widzieć drobne zmiany. W sumie podobają mi się tam kubki. Też jestem w szoku, bo mój mąż cały czas podkreślał to, że on nie chce mieć niczego na wierzchu, a tutaj nagle wjeżdża z tekstem, że kochanie, zrobię ci półki. Ale podobno
Zobaczycie kiedyś nową kuchnię.
tylko krowa nie zmienia zdania i tak, ja w końcu zabieram się za ćwiczenia, bo jest prawie godzina 18, więc znając życie znowu nie będę mogła zasnąć. Bo jakoś tak jest, że jak późno ćwiczę, to potem ta moja chęć do spania się, wiecie, tak odsuwa ode mnie. I co by nie było jęków i stęków, a jest spora szansa, że będą, no bo to już, no wiecie, taka godzina, że i dziewczyny zaczną odczuwać zmęczenie, to wyciągam mój łup z aplikacji Temu, a o tej aplikacji powiedział mi mój mąż i mój mąż złapał tam jakąś miarkę, poziomicę, coś takiego.
W miarę z dalmierzem, jakby co? Za 16 zł.
A ja kupiłam rzeczy <laughs> dla kogo? No dla dzieci. I myślę, że im otworzę. To są takie rybki z magnesem, jest wędka, będą mogły łowić. Tylko znowu mój błąd, bo zamówiłam to w ilości sztuk 1, a to zawsze błąd, to jest błąd życia. Trzeba zamawiać w ilości sztuk 2, więc już teraz jak zamawiam jakieś inne rzeczy, to wiecie, pyk, dodaj, pyk, żeby było 2. Nie chce mi się ćwiczyć, ale potem będę jęczeć, że nie ćwiczyłam, także jakiś nawet krótki trening, co by się trochę zmęczyć.
Właśnie wyszłam spod prysznica, lecę ogarniać kolacyjkę, ale chciałam Wam powiedzieć, że ten żel z Biedroneczki pachnie mi po prostu jak mamba, <laughs> naprawdę. Kiedyś korzystałam z tych żeli, bo właśnie kojarzyłam, że one są całkiem spoko. No i właśnie dzisiaj jak wylałam trochę na dłoń, mówię, no mamba. Aż mam ochotę zjeść mamba, ale chyba akurat tego nie mamy.
Głodny.
Nasza dzisiejsza kolacja, czyli sałatka z grzaneczkami, do tego feta, sałata lodowa, pomidorki, oliweczki i ogórek.